Dziś rozprawimy się z jednym z tych wiralowych mitów, które co jakiś czas wracają jak bumerang w internecie. Mowa o wężowniku, czyli Ophiuchusie, rzekomym trzynastym znaku zodiaku. To klasyczny przykład ezobełkotu, czyli pseudonaukowego bełkotu, podszytego sensacją, by przyciągnąć kliknięcia. Ale spokojnie, rozłożymy to na czynniki pierwsze, krok po kroku, z solidną dawką faktów historycznych i astronomicznych. Bo astrologia to nie chaotyczna zabawa w gwiazdy, ale system symboliczny z głębokimi korzeniami. Najpierw kluczowy błąd – mieszanie astrologii z astronomią. To jak porównywanie poezji do fizyki, obie patrzą na to samo niebo, ale z zupełnie innych perspektyw. Starożytni Babilończycy, a później Grecy i Rzymianie w epoce Ptolemeusza, doskonale znali wężownika. To nie żadne odkrycie NASA z dwa tysiące szesnastego roku, jak twierdzą niektóre clickbaitowe artykuły. NASA po prostu przypomniała, że ekliptyka, ścieżka Słońca na niebie, przecina trzynaście konstelacji, w tym Ophiuchusa. Ale Babilończycy świadomie wybrali tylko dwanaście, by dopasować do swojego kalendarza z dwunastoma miesiącami. Pomijali Ophiuchusa, łącząc go z fragmentami Skorpiona i Strzelca, bo priorytetem była harmonia, a nie dosłowne mapowanie nieba. Astrologia zachodnia to system symboliczny, oparty na geometrii, porach roku i archetypach, a nie na nieregularnych kształtach rzeczywistych gwiazdozbiorów. Włączenie wężownika byłoby tak absurdalne, jak dodanie Oriona czy Wielkiej Niedźwiedzicy, one też istnieją, ale nie pasują do symbolicznej ekliptyki zodiaku. Dlaczego akurat dwanaście? To nie przypadek. Liczba dwanaście jest święta w wielu starożytnych kulturach. Pomyślcie o dwunastu godzinach na zegarze, dwunastu miesiącach, dwunastu plemionach Izraela czy dwunastu apostołach. Nawet po zdradzie Judasza wybrano Macieja, by zachować dwunastkę. W astrologii ta symetria jest kluczowa. Cztery żywioły. Ogień, ziemia, powietrze, woda, po trzy znaki w każdym trygonie. Trzy jakości. Kardynalne, inicjujące, stałe, stabilizujące i zmienne, adaptacyjne, po cztery znaki w każdej. Do tego sześć par polarnych, opozycji, jak baran i waga, to tworzy idealną równowagę, jak koło z harmonijnymi aspektami, trygonami, kwadraturami, opozycjami. Wprowadzenie trzynastego znaku, wężownika, rozwala tę strukturę. Horoskop staje się niezrównoważony, aspekty tracą sens, a całość z punktu widzenia klasycznej astrologii po prostu nie działa. To jak dodanie trzynastego koła do roweru, niby możliwe, ale bez sensu. A co z archetypami wężownika? Zwolennicy clickbaitu malują go jako uzdrowiciela, transformatora, alchemika czy rebelianta ducha.
Ale te cechy są już zakorzenione w istniejących znakach. Intensywność, tajemnica, transformacja, śmierć i odrodzenie. To czysta esencja Skorpiona, znaku alchemii, psychologicznej głębi, władzy nad życiem i śmiercią, rządzący ósmym domem. Domena Strzelca, symbol wyższej nauki, duchowości, prawdy i łamania granic, związany z dziewiątym domem. Astrologia przypisuje to Chironie, ranionemu uzdrowicielowi, a nie nowemu znakowi. Mitologicznie Ophiuchus to Esklepies, grecki bóg medycyny, syn Apollina, który leczył trucizną węża, stąd symbol medycyny, laska Asklepiosa. Ale w astrologii to nie uzasadnia dodawania nowego znaku. To po prostu konstelacja, nie archetyp zodiakalny. Teraz o tym słońce w wężowniku. To odnosi się do zodiaku syderycznego, czyli gwiazdowego, opartego na rzeczywistym położeniu konstelacji. W zachodniej astrologii używamy zodiaku tropikalnego, sezonowego, zakotwiczonego w porach roku. Tu wiosna zaczyna się zawsze w baranie, niezależnie od gwiazd. Dlaczego? Bo precesja równonocy, wolny dryf osi Ziemi, odkryty przez Hipparchosa z Rodos w drugim wieku przed naszą erą, przesuwa gwiazdy około jeden stopień co siedemdziesiąt dwa lata. Pełny cykl trwa dwadzieścia pięć tysięcy osiemset lat. Dziś astrologiczny baran jest astronomicznie w rybach. Starożytni znali ten efekt, Hipparchos go zmierzył. Ale świadomie odłączyli astrologię od dryfujących gwiazd, wiążąc ją z niezmiennym cyklem pór roku na Ziemi. Opisywanie energii ziemskich zmian. Wiosna to nowy początek, baran, lato to kulminacja, rak, jesień to równowaga, waga, zima to introspekcja, koziorożec. Astrologia to nie galaktyczny G P S, ale narzędzie do rozumienia ludzkiego doświadczenia. Starożytni nie pominęli wężownika z ignorancji, ale z wyboru geometrycznego i symbolicznego. To nie błąd, to design. A co, gdybyśmy jednak wybrali zodiak syderyczny? Zrobili to Hindusi w Jyotish, czyli astrologii wedyjskiej. Tam podejście jest bliższe astronomii, bo dopasowane do rzeczywistego nieba i korygujące precesję. Ale nawet w Jyotish wężownik nie jest odrębnym znakiem zodiaku, czyli rasi. System opiera się na dwunastu równych segmentach po trzydzieści stopni każdy, plus dwudziestu siedmiu nakszatrach, rezydencjach księżyca. Każdy rasi mieści dokładnie dwie i jedną czwartą nakszatry, co zamyka cykl w symbiozie słonecznej i księżycowej. Dodanie trzynastego znaku zniszczyłoby tę matematyczną i duchową integralność. Jyotish uznaje konstelacje, ale priorytetem jest symbolika i harmonia dwunastu, tak jak w zachodniej astrologii. Żadna tradycja, ani tropikalna, ani syderyczna, nie włącza Ophiuchusa jako znaku. Jeśli już zmyślamy wężownika dla clickbaitu, to czemu nie dwadzieścia sześć alternatywnych znaków? Albo osiemdziesiąt osiem, ile jest konstelacji? Ale to nie o fakty chodzi, tylko o sensację. Prawdziwa astrologia to nie moda, to starożytna mądrość, która przetrwała, bo jest spójna. Dziękuję za uwagę. Jeśli macie pytania, dajcie znać w komentarzach.